Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na obiecany przepis na chleb. Jest to chleb, który najczęściej robię. Reguluje świetnie trawienie, skutecznie likwiduje zaparcia, więc jeśli macie jakieś problemy, pieczcie sami taki chleb. Przekonacie się, że działa naprawdę super. Na początek wymieszam dobrze mąkę ze solą. U mnie mąka uniwersalna. Ona najlepiej tutaj skleja wszystkie ziarna. Możecie oczywiście zastosować wyższy typ mąki, bardziej chlebowy, ale ten tutaj bardzo dobrze się komponuje. Przyda się gęste sito. Ja tutaj najpierw zaczynam od siemienia lnianego, cztery łyżki, dwie łyżki słonecznika, z półtorej łyżki sezamu oraz z półtorej łyżki czarnuszki. Bardzo zdrowe ziarna, które zrobią w naszych jelitach to, co trzeba. Do tej mieszanki możecie także dorzucić z łyżkę lub dwie otrębów pszennych lub owsianych. Wtedy jeszcze wzmocnicie to działanie, ale moim zdaniem to zupełnie wystarczy. Te wszystkie ziarna, jak zauważyliście, ułożyłam tak piętrowo, żeby te drobniejsze były na wierzchu. Przelewam wrzątkiem, one szybko pęcznieją. Potem jeszcze opłukuję ciepłą wodą, pozbędę się tych, pozbędę się nadmiaru ewentualnej chemii. Oczywiście idealnie by było, żeby wszystkie te produkty były ekologiczne. Wtedy nie musimy przelewać wrzątkiem, możemy na sucho wymieszać. Wówczas trzeba dodać więcej wody do wyrabiania ciasta. Teraz już tylko pozostaje to wszystko ze sobą wymieszać, zrobić po środku dołek, wsypać wkruszone drożdże, tak mniej więcej jedną trzecią takiej dziesięciodekowej paczki świeżych drożdży. Żeby przyspieszyć fermentację drożdży, warto je posypać dwoma łyżeczkami cukru, polać wodą ciepłą, ważne, żeby nie była gorąca. Zaraz powstanie tutaj pianka, zajmie to kilka minut. Widać, jak drożdże pięknie urosły. Teraz jeszcze dodam do ciasta trzy łyżki oleju. Może być masło, taka jedna spora łyżka. Wtedy to masło trzeba stopić. No i teraz jeszcze woda. Zużyję jeszcze jej trzy czwarte szklanki, czyli w sumie z tą wodą, którą przelewałam, trzeba by i z tą, którą dodawałam do drożdży, do rośnięcia, trzeba by liczyć około dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt mililitrów. Ale to oczywiście zobaczycie, jak Wam wyjdzie podczas wyrabiania. Ciasto powinno być takie dosyć zwarte, ale miękkie. Nie, nie może być luźne, bo wtedy Nie może być zbyt luźne, bo wtedy będziecie musieli je piec w foremce, bo po prostu rozejdzie Wam się na boki w trakcie rośnięcia i będzie płaskie. Jeśli zresztą z jakiegoś powodu to ciasto będzie Wam rosło na płasko, wtedy nie ma problemu, wrzućcie je do foremki i troszeczkę zwiększamy wtedy czas pieczenia. W trakcie wyrabiania, jak zauważyliście, dodawałam też troszkę wody. Chodzi o to, żeby to ciasto było właśnie takie zwarte, ale miękkie. Wtedy zobaczycie, że niepotrzebna jest foremka. Przykrywam je, posypuję wcześniej mąką, żeby mi nie przywarło do talerza i odstawiam na około godzinę, a najlepiej na dłużej. Wtedy to ciasto, ciasto spokojnie rośnie i wyrośnie bardzo ładnie. Jak widzicie, wyłożyłam go tutaj z miski, ładnie samo wychodzi. Teraz go jeszcze krótko przerobię, żeby nabrało takiej elastyczności i łatwe było do formowania. W ogóle to ciasto możecie wyrabiać w robocie około trzech czterech minut. Za chwilę z ciasta uformuję takie dwa wałeczki. Idealnie na tą formę dużą do piekarnika będą się swobodnie piekły, ale zanim jeszcze to zrobię, ciasto będzie znowu rosło. Ja zostawię go jeszcze minimum na godzinę, niech sobie właśnie tak spokojnie rośnie. Potem dzięki temu później po upieczeniu będzie takie puszyste, wspaniałe, polecam. Te uformowane wałki to są moje bochenki chleba. Od razu je przeniosę na formę wyłożoną papierem. Typowa forma od piekarnika. Będą sobie wyrastać właśnie na tej formie. Za chwilę zobaczycie, jaki jest efekt. Pamiętajmy właśnie w tym momencie, żeby tego czasu na wyrastanie im nie żałować. No i właśnie widać rezultat, wyrosły bardzo ładnie. Teraz wstawiam do nagrzanego piekarnika. Będzie to wysoka temperatura, dwieście piętnaście stopni na około trzydzieści minut. Oczywiście kontrolujemy w trakcie, musi się dobrze upiec. Spody za chwilę zobaczycie, są również bardzo dobrze upieczone. Kiedy w nie popukamy, będzie to pukanie wyraźne. Właściwie dla zdrowia warto, żeby chleb bardzo dobrze wystygł, dopiero wtedy powinniśmy się nim zachwycać. Ale wiem, jak to jest, takiej piętki nie sposób nie spróbować, jest fantastyczny w smaku, a jeszcze lepiej działa. Życzę udanych wypieków, zapraszam na kolejne filmy.